Czy zmarłe w wyniku poronienia dzieci będą zbawione? Gdzie znajduje się ich dusza? Jaki jest los dzieci zmarłych bez chrztu? Aleksandra Kłos-Skrzypczak, Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Wielu rodziców z doświadczeniem poronienia zadaje sobie pytanie, gdzie teraz jest moje dziecko, skoro nie było możliwości jego ochrzczenia, a płeć nierzadko stanowiła niewiadomą. Szukając odpowiedzi na to pytanie, należy podkreślić, iż jest to delikatny i złożony temat, który dotyka zarówno nauki o zbawieniu, jak i miłosierdzia Bożego. Kościół katolicki naucza, że chrzest jest niezbędny do zbawienia, co wynika z nauki Jezusa, który powiedział, jak czytamy w Ewangelii, kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony. W dokumentach Kościoła podkreśla się, iż nie można w pełni poznać losu dzieci, które zmarły bez chrztu. Sakrament chrztu jest niezwykle ważny, jednakże Bóg, który go ustanowił, nie jest nim związany. Święty Tomasz z Akwinu pisał, iż Bóg nie związał swojej mocy z sakramentami tak, by bez sakramentów nie mógł udzielić skutku sakramentów. Koniecznym do zbawienia jest sakrament pierwotny, Chrystus. I to właśnie On w swoim nieskończonym miłosierdziu stanowi rację zbawienia dla dzieci zmarłych bez chrztu. Za nadzieją zbawienia dla dzieci zmarłych bez chrztu przemawia pragnienie obdarowania dziecka chrztem. W przypadku dzieci pragnienie i potrzebę przyjęcia chrztu mają rodzice. To właśnie wiara i wola rodziców stanowi źródło łaski, które dociera do nienarodzonych dzieci, gdyż, jak przypomina święty Paweł, Bóg pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni. Trudno przypuszczać, by kochający Bóg, usprawiedliwiający nawet największych grzeszników, odrzucał od siebie dzieci, które niczym go nie znieważyły. Drogą do zbawienia nikt nie kroczy samotnie. Dlatego tak ważna jest we wspólnocie wiary modlitwa za dzieci, które zmarły bez chrztu. Rodzice mogą modlić się za swoje dziecko, prosząc Boga o miłosierdzie i zbawienie, jednocześnie w różnych formach modlitwy znaleźć pocieszenie i wsparcie duchowe na czas przeżywania żałoby. Uczestnictwo we mszy świętej, czuwanie modlitewne, wsparcie duszpasterskie mogą okazać się pomocne. Rodzice mogą rozważyć pielgrzymkę do miejsc świętych, gdzie mogą modlić się za swoje dziecko i prosić o pocieszenie.
Istnieją raczej poważne racje, czytamy w dokumentach Kościoła, by mieć nadzieję, że Bóg zbawi dzieci zmarłe bez chrztu, ponieważ nie można było dla nich uczynić tego, co chciałoby się uczynić, to znaczy ochrzcić je w wierze i życiu Kościoła. Miłość Jezusa do dzieci sformułowana w Ewangelii następująco: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, pozwala rodzicom mieć nadzieję, iż istnieje droga do zbawienia dla dzieci zmarłych bez chrztu. Skarby w niebie. Tak bardzo często o poronionych dzieciach mówią rodzice. Skarby, które w sercach osieroconych rodziców zajmują, mimo upływu czasu, szczególne miejsce. Warto pamiętać, że zmarłe bez chrztu dzieci są również w sercu Boga, który się o nie troszczy i pragnie dla nich dobra, który je kocha miłością większą niż miłość rodziców. Poronione dziecko to orędownik w niebie, który czuwa nad rodzicami, którego możemy prosić o wstawiennictwo i żywić nadzieję na spotkanie w wieczności. Zapraszam do odwiedzania naszej strony internetowej, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcji kanału YouTube.